Witamy Państwa bardzo serdecznie w programie Krótko w temacie na kanale Studio Częstochowa i ze mną jest Artur Dąbrowski i coś masz, jakiś na pewno atrybut.
Proszę Państwa, zgadnijcie, o czym dzisiejszy odcinek będzie. To tak jak powiedzieliśmy, <laughs> kawałek słomy, proszę Państwa, gdzie znaleziony w Sejmie pod Warszawą. Poseł jakiś jeden uciekał z koalicji 13 grudnia, proszę Państwa, i złapałem, wystawało, złapałem, zabrałem, a rolnicy się z tego powodu ucieszyli. Dziś o rolnictwie, o proteście, o strajku rolników zapraszamy bardzo serdecznie.
No to zobaczmy sobie teraz skrót materiałów, które można znaleźć w internecie. Co to się dzisiaj działo?
Poseł Konfederacji, pan prezes Sławomir Mentzen, dostał gazem centralnie w twarz, w pierś, którą starał się osłaniać polskich patriotów manifestujących tutaj.
Że nie będzie zgody na to, żeby ktokolwiek rzucał kostką brukową w policję. Nie ma na to zgody i nie może być.
Pierwsze kamienie, to jest wersja, którą poznaliśmy, poleciały z jednego z balkonów bloku, który stoi tutaj przy ulicy Wiejskiej. Proszę się zastanowić, który oszukany rolnik wynajmuje mieszkanie przy Wiejskiej w bloku i na balkonie gromadzi kamienie po to, żeby w sposobnym momencie móc nimi cisnąć w policjantów. Oczywista prowokacja.
Muszę powiedzieć, że doszło w czasie tego protestu do zdarzeń absolutnie haniebnych. Ja nie wierzę, że zrobili to rolnicy, którzy rzeczywiście przyjechali tu protestować, ale ewidentnie do grupy protestujących rolników dołączyły się grupy prowokatorów, zamaskowanych osób, które w fizyczny sposób naruszały nietykalność cielesną funkcjonariuszy, rzucano kamieniami, rzucano pirotechniką. Wielokrotnie policja prosiła o to, żeby odejść z tego miejsca, że zgromadzenie jest nielegalne, żeby posłowie i senatorowie opuścili to miejsce.
Kilku policjantów zostało rannych, kilkanaście osób jest zatrzymanych i jeżeli poważnie traktujemy hasło murem za polskim mundurem, to powinniśmy to hasło traktować poważnie zawsze.
Bardzo cieszę się, że pan stąd, z tej bezpiecznej odległości obserwował, w jaki sposób rolnicy strajkują w naszym wspólnym interesie, dbając o to, żebyśmy mieli bezpieczeństwo żywieniowe w Polsce, ale w miejscu, w którym akurat ja stałem, było całkowicie spokojnie. Stałem pomiędzy policją a pokojowo protestującymi rolnikami, którzy po prostu stali w miejscu i przyglądali się sytuacji. I nagle policja uderzyła w nas gazem i po prostu w nas wbiegła. Nie była w żaden sposób prowokowana, po prostu staliśmy sobie w miejscu. Przypomina mi to najgorsze czasy poprzednich rządów Platformy Obywatelskiej, kiedy policyjni prowokatorzy rozbijali Marsz Niepodległości, bili niewinnych ludzi. Jeżeli tak ma wyglądać praworządność, tak ma wyglądać uśmiechnięta Polska, jak wy tak zaczynacie, to nie chcę wiedzieć, co tu się będzie działo za kilka lat. Mam dosyć uśmiechniętej Polski. Wolę już, żeby parlamentarzyści płakali nad konstytucją, niż od gazu pieprzowego psikniętego im prosto w oczy.
Takich rzeczy nie było od kilkudziesięciu lat. Rolnicy przyjechali, kilkadziesiąt tysięcy, na rolników nikt nie podniósł ręki, a pan podniósł, wy podnieśliście jako rząd. Taka jest prawda. Proszę powiedzieć, dlaczego pan wydał polecenie zaatakowania rolników. Dlaczego pan to zrobił? Dlaczego pan w ostatnich dniach prowokował rolników?
Panie pośle, dziękuję bardzo.
Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego pan to zrobił?
Dzisiaj widzimy sceny, że banda prowokatorów rzuca kostkami brukowymi w polskich policjantów, a wy atakujecie polską policję. Gdzie macie przyzwoitość? Ci policjanci od kilkunastu dni bronią protestujących także na granicy, bronią protestujących rolników, zapewniają im bezpieczeństwo i robią to w sposób profesjonalny, spokojny. Dopiero wtedy, gdy wasi prowokatorzy wkraczają tutaj, nagle zaczynają się... Może pan zejść? Może pan zejść?
Panie pośle, proszę opuścić mównicę.
Wie pan co? Może pan zejść?
Powiedz, Arturze, jak ty na to wszystko patrzysz, co dzisiaj się wydarzyło?
Powiem, że najpierw rolnicy, którzy zjechali się szumnie do Warszawy, zostali totalnie, powiedzmy sobie, otoczeni kordonami policji ściągniętej tam naprawdę, no trudno jest powiedzieć w tym momencie w jakich liczbach, ale zdjęcia, które krążą w internecie, nie są fotomontażem. Mówimy o relacjach bezpośrednich, bo to mam na myśli, chociażby na Twitterze wielu posłów, których przejrzałem, no to jest po prostu, powiedzmy sobie, dramat, tak? To ta cała ekipa prewencji, która gdzieś tam się zbiera, policjant, który ciska, prawda, kostką brukową spod Sejmu w tłum, który nie jest wyposażony w kaski, tak? No to jest jakaś aberracja. Czy pan odpowiedzialny za te służby pociągnie tych ludzi do odpowiedzialności? Z pewnością nie. Policjanci wyciągający rolników z małej grupy, prawda, za pewien kordon, którym ich otoczyło, doszło do sprofanowania flagi, którą ci panowie nieśli, nie przeszkadzało policji przywracać porządek w kontekście tego, że człowiek ten leżał na fladze, a druga była tarzana obok. No, zobacz, jaki zwrot działań policyjnych. No przepraszam, ale muszę to powiedzieć. Te czarne marsze, które miały naprawdę fatalny charakter i fatalny przebieg w kontekście chociażby nie tak daleko Sejmu jest świetny kościół, tak, którego również bronili kibice Legii Warszawa. Tam i TVN robił wtedy prowokację, bo ubrał tego człowieka, prawda, jako kibola, to było śmieszne chyba, miał trzy wykluczające się na sobie ubrania klubowe. Te kluby nigdy nie żyją ze sobą w zgodzie, czyli totalna ustawka, ale zostawiając to na boku, wiemy, że rolnicy niektórzy nie zostali wpuszczeni do Warszawy. To wiemy, to już jest faktem. Zatrzymywano ich wcześniej. No to wygląda to jak na społeczeństwo demokratycznie, no mało śmiesznie. Może dlatego, że co panowie widzieli, co stało się w Brukseli, widzieli zdjęcia z Francji, widzieli zdjęcia z Niemiec, no ale przecież protesty rolników były tak naprawdę, na miły Bóg, jakie? No bezpieczne w porównaniu z tym, co działo się na Zachodzie. Przestrzegano tutaj rolników jeszcze przed jedną rzeczą, przed prowokacją, bo miejmy świadomość, no skoro nie tak dawno jeszcze, kilka lat wstecz, potrafiono podpalić budkę, prawda, wartowniczą pod ambasadą rosyjską, Federacji Rosyjskiej, to do czego będą zdolne służby pod rządami tej samej ekipy? Więc tutaj nie chodzi mi o to, żeby ktoś teraz odebrał, że krytykujemy Platformę Obywatelską. Nie, proszę Państwa, my mówimy o faktach, bo dzisiaj ta koalicja rządzi. Co jest jeszcze ważne? No, ani premier, ani no, pan Kołodziejczak, prawda, nie wyszli. No ale jest jeszcze, powiedzmy sobie jedną rzecz, jest Polskie Stronnictwo Ludowe. Czy tam był jakikolwiek dialog? Ze zdjęć, które istnieją na live'ach, które były relacjonowane, no wyszli politycy Suwerennej Polski, Prawa i Sprawiedliwości, wyszedł Braun również, Grzegorz Braun, tak, też rozmawiał, czyli Konfederacja, czyli no, ktoś może powiedzieć, że to była jakaś tam no, próby przywłaszczenia sobie politycznie tego spektaklu, jak to ktoś tam nazwał w mediach.
Konfederacja była, tak.
Po pierwsze, to nie był spektakl. Po drugie, no myślę, że ktokolwiek by wyszedł z polityków, załagodziłby ten klimat, a tym bardziej ci, którzy rządzą dziś Polską, tak? Niestety nikt nie wyszedł, czyli można by powiedzieć, że nawet jeżeli przynosimy do kogoś petycję, no jesteś, załóżmy, człowiekiem, który zarządza Polską, jesteś premierem Rzeczypospolitej, Stare polskie przysłowie, nie wiem jak ono brzmi w języku niemieckim, gość w domu, Bóg w domu, tak? Przyjęcie ludzi w przedsionku jakimś, w KPRM-ie, no powiedzmy sobie, no to jest skandal, to jest pokazanie tak namacalnie, że my z tymi ludźmi się nie liczymy. Wiemy wcześniej, że gdy byli w Warszawie, leżały elementy kostki brukowej najpierw gdzieś tam przykryte. Dobrze, że niektórzy dziennikarze i również sami rolnicy na to zwracali uwagę. No i konkretnie dalej, no co będziemy mówić o człowieku, który, przepraszam, odgrywa rolę marszałka. No on będzie Putina wgniatał w ziemię, chłopie, i szanowni państwo, on nie będzie, a od ludzi się oddzielił barierkami, tak, bo miało ich nie być, teraz manifestacje miały być pokojowe. I co się okazało? Okazało się, że ci politycy albo okłamali Polaków w wyborach, albo nie czytają rzeczywistości. Rzeczywiście uwierzyli, że może być tak, jak im się wydaje, a rzeczywistość jest zupełnie inna. No powiedzmy sobie szczerze, rolnik polski na bruku to się równa czemu? Proszę Państwa, przecież nam z Niemiec nie przywiozą zboża, nie zrobią nam chlebków, bo tam też mają z tym samym problemy, tak? Mówimy wyraźnie, Zielony Ład, również te wszystkie rzeczy, które zostały podpisane również za rządów, powiedzmy sobie szczerze, no Prawa i Sprawiedliwości, tak? No nie możemy być nieobiektywni. One dzisiaj wymierzone są w polskie rolnictwo. To nie jest kwestia tylko zboża z Ukrainy. Trzeba bronić tyle wolności, tyle niepodległości, ile własności. Dlatego mówię jeszcze raz, no prowokacje, no każdy wie. Le Bon napisał, Gustaw Le Bon napisał taką książkę Psychologia tłumu i tam ją dokładnie rozpracował już dawno temu, jak to wygląda. Parę segmentów dalej, tę publikację mam, często do niej wracam. Tłum oczywiście nie ma jakichś, powiedzmy sobie, uwarunkowań racjonalnego myślenia. Jeżeli sprowokuje się walkę, jeżeli będzie agresywny, ale trzeba do tych ludzi wyjść, potraktować ich z szacunkiem. I tego myślę, że ci rolnicy oczekiwali od Kołodziejczaka, od Polskiego Stronnictwa Ludowego, no przede wszystkim od premiera Rzeczypospolitej. A to jak ich potraktowano, no to będzie zaraz zobaczysz i państwo też zobaczą, w telewizji będzie, po prostu no wszędzie będzie płynąć taka narracja, bo pokażą bardzo wyraźnie, tylko pytanie, kto dziś tę telewizję ogląda, mówiąc chociażby nawet tutaj o TVP Info, TVP. No nie ma, tak, bo płynie wszędzie jednakowy przekaz. Jakiś tam, powiedzmy sobie, drugi koniec tego przekazu to jest oczywiście TVP Republika. A my widzimy, patrzymy, oglądamy to, proszę Państwa, na zdjęciach, może mniej zdjęciach, na filmach, które zamieszczane są nie tylko przez polityków, bo ktoś może powiedzieć, politycy chcą coś ugrać. Zamieszczane są tam filmy przez rolników, którzy uczestniczyli w proteście, a posłowie też narzekali, bo nie mogli się dostać z interwencją poselską na przykład do siedziby pana premiera, czy też no byli rolnicy też bardzo wdzięczni panu Wosiowi, ponieważ wóz z armatką wodną jechał prosto, prawda, na zgromadzonych rolników pokojowo, to trzeba powiedzieć, pokojowo nastawionych rolników. I teraz zwróć uwagę, no WOŚ to zatrzymuje, oni są mu wdzięczni i znów będzie jakaś narracja, że tam PiS podpuszcza. Nie. No jeżeli traktujemy poważnie człowieka, to wychodzimy, rozmawiamy. Przecież tyle mówił pan Donald Tusk o dialogu, tak? No gdzie jest partia chłopska, która by naprawdę zabrała głos? No ktoś by walnął w stół, nie wiem, ręką, powiedział, wychodzimy. Te rozmowy mogą być ciężkie, no ale trzeba rozmawiać. No panowie, panie, no ludzie przecież kiedyś siedli za komuny, tak, i obradowali z tyranami z Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. A wiedzieli z góry, co oni mają w dłoniach, jaki aparat bezpieczeństwa, jakie służby, wojsko i tak dalej. No i tutaj jakoś była ta wola ze strony ludzi usiąść, no ale jeżeli rolnicy wiedzą, bo zapowiadali ten protest i rządzący wiedzą, idą, pukają i każdy ich lekceważy, no to jest pokazany jednoznacznie stosunek, jaki niestety ci, którzy Polską dziś rządzą z koalicji 13 grudnia, mają tak naprawdę dla tych, dzięki którym codziennie mają chleb na stole i inne produkty.
I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Do zobaczenia, do usłyszenia.